Kochani, wiemy, czym żyje cała Polska, wielką tragedią, powodzie na Dolnym Śląsku, na Śląsku. Wiem, o czym mówię, wiem, jaka to jest tragedia, dlatego że w tym miejscu w 2010 roku było 2 metry wody, zalane kilka samochodów, rozwalony ten mur, błota po kolana, zalane wszystkie sprzęty w środku, zalane w środku samochody, czyli straciłem tak naprawdę wszystko to, na co pracowaliśmy. I wtedy spotkałem ludzi na swojej drodze o dobrym sercu, którzy pozwolili mi i pomogli stanąć na nogi psychicznie i finansowo i odbudować to, na co pracowałem wiele lat. Dlatego teraz razem z firmą Breck łączymy siły i wpłaciliśmy pieniądze na pomoc bezpośrednią dla powodzian. Prośba do Was, wszystkie ręce na pokład. Jest nas 40 milionów ludzi w Polsce. Wpłacając przysłowiową złotówkę jesteśmy w stanie spowodować to, że pojawi się uśmiech na twarzach tych ludzi, których dotknęło nieszczęście i zaświeci nad tamtymi.